Język polski w naszej starej szkole był bardzo nieciekawy. Babka, która nas męczyła, to była Angela Menda. Ten stary behemot uwziął się na naszą klasę jak mucha gówna. Co lekcję nas pytała, rozsiadała, prała, robiła kartkówki, które za każdym razem kończyły się pauskiem. No i ta jej pasja do przedmiotu. Z tego była znana. Posiadała chorą obsesję na punkcie lektur, fraszek Adama Mickiewicza, Jana Kochanowskiego i Józefa Brandta. Kiedyś miała nam czytać wiersz, a my mieliśmy napisać streszczenie. Ten grat nawet jeszcze nie otworzył książki, a już namiętnie całowała okładkę. W ogóle jaki to stare, sflaczałe truchło chodzące miało ryj. Przypominał bardziej przód poloneza traka niż mordę. Szpetne gówno. Przez co teraz ma nogi jak modliszka z osteoporozą. Opowiadała nam tą historię setki razy, a druga połowa spała albo kopciła mnicha. Ale te szłapy to miała grube jak salceson. Podobno kiedyś zmierzyła się z samym Bruce'em Lee na pojedynek kopnięć. Nie wiadomo, jak to się skończyło, ale Bruce nie chce o tym gadać, więc można się domyślić. Ponadto uczyła gościa, co złamał piszczel Lowkingów. Jakieś pół roku temu mieliśmy z nią lekcję. Mój kumpel Dzik miał kurewską ochotę pooglądać ćpuna, co tańczy do omamale przez godzinę. Ja siedziałem z nim i przeglądałem memy na Chujoniksie. Jest tam dużo śmiesznych obrazków, także polecam serdecznie. Po chwili ten stary potwór ryknął na pół szkoły i wskoczył na naszą ławkę. Obserwowała nas przez piętnaście minut, po czym syknęła do dzika. Co to robisz? Dzik odpowiedział, że nic. Nie, powiedziała Menda, ale nie. Dzik wstał, chycił ją za kudły i wyciepał za okno. Nie sraj żarem, Adi. Zanim się tu doczłapie, to się lekcja skończy. Ale ona wzięła dziś szybkie buty z Lidla. Dzik wybiegł z klasy. Poleciałem za nim. Patrzę, a ten blokuje schody ławkami. Blokuje schody przed tym behemotem. Pomóż mi lepiej. Zablokowaliśmy całe schody. Słyszysz to? Co? Jakby T-Rex tu szedł? Nadchodzi Menda. Szybko zbudowaliśmy schron z ławek i stołów. Siedzimy w dwóch w schronie i czekamy na Mendę, a reszta klasy spała. Co to było? Chyba Menda szarżuje na blokadę. Blokada zniszczona. Rozgląda się po korytarzu i próbuje nas wywęszyć. Poszła w stronę kibla. Poczekajmy, jak wejdzie do kibla. Łożesz ty w mordę kopany. To koniec. Dzik leży nieprzytomny w zmiażdżonym przez Mendę schronie. Teraz kolej na ciebie, Adrianku. Zostaw mnie w spokoju. Gdy babsztyl mnie przygwoździł, wpadłem na mądry pomysł. Obezwładniłem, ale wiedziałem, że nie na długo. Dlatego pobiegłem szybko do klasy po książkę, fraszki i wiersze. Menda wstała i zaczęła na mnie szarżować. Rzuciłem jej książkę pod nogi, a ta zatrzymała się i zaczęła flirtować z okładką, na której był Mickiewicz czy inny goguś. Uwolniłem dzika, po szkole podjechał Piotr w swoim Audi Quattro. Ładować się do fury i pojechaliśmy na Wolę, kaj dopadły nas psiarskie.